Witajcie kochani. Kolejny filmik z serii takich normalniejszych, spokojniejszych, już nie zabieganych. Sorry za bałagan za mną, nie zwracajcie uwagi. Już wiem, że zwracacie uwagę właśnie teraz. Nie myśl o różowym słoniu. Właśnie będziesz myślał, myślała o różowym słoniu. Tak to właśnie jest. Więc witajcie kochani, witam moją szeroką publiczność, która tam <laughs> jest po drugiej stronie. Witam Cię, drogi człowieku, który oglądasz. Um, będę mówiła jednoosobowo, bo to tak jest jednak lepiej. Wie, wie, wiesz co? Wiesz co, istoto, po drugiej stronie? Um, ja kiedyś nagrywałam dla lajków. Kiedyś nagrywałam z taką intencją, żeby mieć dużo wyświetleń. Kiedyś nagrywałam ze strachu. Szukałam różnych sposobów na to, żeby się wybić, bo, no bo chciałam się jakoś wybić w tym, co robię, bo wierzyłam, że, że przyszłam tu robić to, co właśnie robię i w jakiś tam sposób szukałam tego. I traciłam bardzo szybko motywację, bo moja motywacja była właśnie z poziomu tego, że się bałam albo chciałam się do kogoś dopasować, łapałam jakieś pomysły ze świata i to nie były moje pomysły. Chociaż fajnie się z nimi bawiłam na początku, jednak no, gdyby były moje, to może by przetrwały. Chociaż też niekoniecznie, bo strach mógł wygrać. Jednak jakby nie było, jak zaczy-, nawet jak zaczynałam coś z serca, to później wchodziło bardzo dużo lęku ze świata, bo pokazanie się było dla mnie bardzo dużym przełomem w moim życiu. Jednak teraz jest tak, jak widzisz, ym, ludzie oglądają ludzi, którzy mają masę wyświetleń i gdybym porównywała się do innych, nie robiłabym tego, co robię. Gdybym porównywała się do innych, nie robiłabym tego, co kocham, czyli nie gadałabym sobie do ciebie. Gdybym mm, nie wierzyła w to, w co wierzę w swoim sercu, nie byłoby mnie z tym, co robię tutaj teraz, po prostu dla ciebie, dla siebie. Robię to przede wszystkim dla siebie, bo wierzę, że mm, jak z poziomu serca dbamy o siebie i robimy to, co kochamy, to wtedy możemy przysłużyć się światu po prostu. I to jest najpiękniejsze. W ogóle intencją tego filmiku dzisiaj mm, było bardziej powiedzenie o tym, czym jest mm, egoizm, taki zdrowy egoizm. Może, bo są dwa rodzaje, jest egoizm i egocentryczność. Egocentryczność, czyli koncentracja na ego, właśnie na tym, żeby, żeby mm, wybić się, żeby się pokazać, żeby mieć pieniądze, żeby być sławnym. Natomiast to, co wypływa z duszy, dusza sama oczywiście chce się też pokazać, chce się w nas przejawić, chce tutaj doświadczać pięknych rzeczy, ale ona działa z poziomu miłości i lekkości. I jeśli dla Ciebie najważniejsze jest naprawdę poznanie siebie samego i swojej istoty w środku, to będziesz podążał, będziesz podążała za tym głosem właśnie. Nie za tym, co świat tutaj szepcze, za tym szepcze, wrzeszczy, woła głośno. Nie za tymi mm, mm, tą potrzebą, żeby być mm, docenionym, zauważonym, chociaż to też jest piękne i oczywiście, że tego chcemy i nasze dusze też tego chcą, żeby zabłysnąć. Jednak to się wydarzy naturalnie albo się nie wydarzy, bo, bo wszystko jest pod pytajnikiem, nigdy nic nie wiesz na pewno. Jednak jeśli z zaufaniem podążasz cały czas swoją drogą, to po prostu ty będziesz spełnioną i szczęśliwą istotą. I to jest chyba najważniejsze. Ja tak uważam, to jest dla mnie takie najważniejsze. I nieraz byłam pełna podziwu dla siebie samej, powiem szczerze, że wracam, że nagrywam, że tak naprawdę mam czasem jedno albo dwa wyświetlenia filmików. A fajnie byłoby, żeby, pewnie fajnie byłoby dostać jakieś komentarze, żeby ktoś mi coś napisał, żebym wiedziała mniej więcej w jakim kierunku iść, jak te filmiki nagrywać, żeby, żeby to, co wiem, przysłużyło się innym ludziom po prostu. Natomiast nie ma tak, no nie ma tak. I czy ja przerywam, czy ja przestaję, czy ja jestem zdołowana? Nie, już nie. Kiedyś tak było. Kiedyś rzeczywiście przerywałam, bo, bo to nie szło, w cudzysłowie, nie? Jak to by świat widział. Więc o tym egoizmie miało być. Ym, I uważam, że najważniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla świata, umówmy się, dla świata i dla siebie samego, jest właśnie dbanie o siebie samego. Jest miłość do siebie samego, taka szczera z serca. Bo wtedy, kiedy jesteś dobry dla siebie, jesteś dobry dla świata. Po prostu logiczne. Kiedy dbasz o siebie, naturalnie drugi człowiek nie będzie ci obojętny. Jednak to jest czasami droga, żeby to zrozumieć, bo świat dzisiaj jest tak wkręcony w to bycie egoistą, nie bycie egoistą, co jest dobre, co jest złe, gdzie są granice, jakieś takie historie. Po prostu ty sam, ty sama musisz znaleźć tą drogę, gdzie jest ta granica dla ciebie. I, mm, ale naprawdę szczerze z serca poznawać siebie każdego dnia, bo bez tego będziesz tylko mm, ciężarem dla tego świata. Zauważcie, że, zauważ, że ludzie, którzy mają dołki, mają ciągle jakieś ponure miny, nastroje, no nie, przys- nie, nie przynoszą temu światu mm, takiej dobrej energii. Ja nie mówię tutaj, żeby kogoś negować, sama też byłam taką osobą wielokrotnie, więc nie o to chodzi, że, że ja teraz uderzam w ciebie, chciałabym cię, jeśli masz takie stany, ja też je nadal miewam. O to chodzi, że mm, że tak naprawdę postawa y, ponuraka, postawa osoby, która nie bierze odpowiedzialności za siebie, ale zrzuca na świat, postawa osoby, która narzeka na rzeczywistość, jest właśnie egocentryczna, bo koncentruje się na ego i na swoich problemach. Natomiast postawa, kiedy ty nagle wybierasz być ponad tymi problemami, wybierasz siebie pokochać mimo wszystko i znaleźć jakąś drogę do siebie, to jest postawa pełna miłości. I zobacz, że do takich ludzi nas ciągnie, my takich ludzi chcemy oglądać, my o takich ludziach chcemy słyszeć, my takie książki takich ludzi czytamy.
My w ten sposób się właśnie rozwijamy, więc nie rozumiem, skąd jest ta nagonka na ten egoizm, na to myślenie o sobie, zwłaszcza w takim skrajnym chrześcijaństwie, w ludziach, którzy głęboko wierzą w Boga, w najważniejszy jest Bóg, szanuj bliźniego swego jak siebie samego. Jak dobrze wiemy, że kolejność powinna być odwrotna. Szanuj siebie samego, a potem bliźniego swego. Miłuj siebie samego, a potem bliźniego swego. Jeśli w tobie są rozterki, jeśli w tobie są pretensje, frustracje na, na świat, na otoczenie, to nie ma szans, że ty będziesz szanował i kochał bliźniego swego. Tak szczerze. I przygotuj się na to, że to może być droga nie wiadomo jak długa dla ciebie. Tak naprawdę uważam, że to jest droga na całe życie, bo nieustannie dostajemy lekcje. Jednak jeśli wzrastamy, a teraz wzrastamy dosyć szybko i często poprzez cierpienie, jeśli wzrastamy, no to, to przechodzimy pewne etapy ewolucji i potem już łatwiej sobie radzimy z trudnościami i kochamy siebie bardziej. I wtedy dopiero